Chciałam Cię zapytać, jak e, pracuje się, i to jest taka, wiesz, to jest takie bardzo luźne pytanie, więc ono nie jest aż tak bardzo prywatne, e, z ukochanym.
Tak, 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 tak.
Czy są na przykład e, plusy, minusy, znaczy to na pewno są, ale czy więcej jest plusów, czy minusów?
Em, My razem e, produkujemy, ja jestem producentką spektakli teatralnych. Zapraszam Was serdecznie do teatrów. E, Za chwilę wypuszczamy kolejny spektakl. E, To jest e, Wacław rządzi. <laughs> To będzie taki bardzo nieprzyzwoity tylko dla e, widzów, nieprzyzwoicie śmieszny, o, to chciałam powiedzieć. Nie, że nieprzyzwoity, on będzie przyzwoity, ale on będzie nieprzyzwoicie śmieszny em, spektakl tylko i wyłącznie dla widzów dorosłych, e, gdzie zresztą gra mój e, serialowy były mąż, czyli Maurycy Popiel i Wojciech Medyński. E, I to jest chyba e, dosyć udany związek. Ja nie mówię tutaj o e, naszym aktorskim związku z moimi kolegami, <laughs> ale także mówię o naszym e, teamie e, domowo-producenckim. E, Kuba jest e, także reżyserem, mm, ponieważ to jest kolejny tytuł, który razem wypuszczamy i e, widzowie to doceniają. Są tacy, którzy szukają w teatrach nadziei. E, To także mój tytuł, za co e, jestem wam wdzięczna i za to, jak ją przyjęliście i jak e, ją recenzujecie i, i jak bardzo wam się podoba. Nadzieja będzie miała za chwilę pięćdziesiąty spektakl, e, będziemy grać w Warszawie, e, jubileuszowy, więc e, też w kwietniu zapraszam serdecznie. E, A są też tacy, którzy po prostu szukają rozrywki e, i tę rozrywkę będziemy również zapełni- zapewniać.
A ty wrzuciłaś też takie zdjęcie na Instagram, które po prostu rozgrzało internet. E, Tam było o tym, że wyszłaś za mąż i ciąg dalszy na...
Nie, nie powiedziałam, że wyszłam za mąż.
Że małżeństwo, że małżeństwo.
Powiedziałam, nie, nie, nie. Tak by na- napisałam, że y, y, już nawet nie pamiętam, co dokładnie napisałam, ale sfotografowałam się w białej sukni, którą po ośmiu latach y, zmieniłam, ponieważ osiem lat służyła mi wspaniale na scenie e, właśnie w skądinąd e, e, też hitowym tytule, czyli Przygoda z ogrodnikiem, to jest farsa. Zapraszam was. Słuchajcie, generalnie tyle się dzieje fantastycznego w teatrze. Fajnie, że mówię to na ramówce T V P.
Oni też mają teatr telewizji, dokładnie.
Ale oni też mają teatr, ale jaki zacny, jaki fantastyczny, to prawda.
Dokładnie.
E, ale tyle się dzieje w teatrze na żywo, e, że bardzo serdecznie was zapraszam, bo tego, tych emocji nikt i nikt nie zastąpi.